Spider-Man bez drogi do domu.
Ever since I got bit by that spider, I've only had 1 week
Od kiedy ugryzł mnie pająk, miałem tylko jeden tydzień, w którym moje życie wydawało się normalne.
where my life has felt normal. That was when you found out.
Wtedy ty się dowiedziałaś.
When you botched that spell where you wanted everyone to forget that Peter Parker's Spider-Man,
Kiedy spartaczyłeś zaklęcie, które miało sprawić, że wszyscy zapomną, że Peter Parker to Spider-Man.
we started getting some visitors
Zaczęli przybywać do nas goście.
from every universe.
Z wszystkich uniwersumów. Cześć, Peter.
Hello, Peter.
Ty nie jesteś Peterem Parkerem.
You're not Peter Parker.
Sorki, a jakie było twoje imię?
Dr. Otto Octavius.
Doktor Otto Oktawiusz. Nie serio, jakie jest twoje imię?
There are others out there. We need to send them back.
Są inni tam, musimy ich odesłać.
So, Scooby-Doo this crap.
To wtedy Scooby-Doo te bzdury.
You know, all this is kind of your mess.
Wiesz, że to trochę twój bałagan.
I know a couple magic words myself, starting with the word please.
Znam trochę magicznych słów zaczynających od słowa proszę.
Please, Scooby-Doo this crap.
Proszę Scooby-Doo te bzdury. Te Boże Narodzenie.
You're flying out into the darkness to fight ghosts.
Ty latasz w ciemności, żeby walczyć z duchem. Co ty mówisz?
Co ty? They all die fighting Spider-Man.
Oni wszyscy zginęli z walką z Spider-Manem. To ich przeznaczenie.
That's their fate.
Przepraszam, chłopaku.
Sorry, kid.
Ja też. Nie rób.
Don't.
Musi być inny sposób. Nie ma. Oni są zagrożeniem do naszego uniwersumu.
They're a danger to our universe.
Nie odbierzesz mi tego.
Peter, you're struggling to have everything you want while the world tries to make you choose.
Jest ci trudno. Mamy wszystko, to ty chcesz. A świat chce cię, żebyś wybrał. To jest moja wina. Nie mogę uratować wszystkich. Spider-Man bez drogi do domu. Co się dzieje?
They're starting to come through, and I can't stop them.
Toby i Andrew nadchodzą, a Sony nie mogą zatrzymać ich. 17 grudnia w tylko kinach.